Moi drodzy, dzisiejszy, dzisiejsza uroczystość koncentruje się właściwie na Kościół triumfujący. Czy niedzielę poprzednią Kościół Święty właściwie według uznania papieża Piusa jedenastego ustanowił Chrystu, święto Chrystusa Króla, aby pokazać, na czym polega istota Kościoła wojującego. Królestwo Chrystusa tu i teraz. Królestwo powszechne i społeczne Chrystusa. Wszystko teraz i tu musi mu, musi mu być poddane. Dzisiaj Pan Jezus Chrystus chce zwracać uwagę na triumf, na cel, dla którego w ogóle Kościół został założony, na cel, dla którego Pan Jezus Chrystus w ogóle przyszedł na ten świat, na cel, dla którego Pan Bóg właściwie w ogóle nas stworzył. I stworzył nas dla Kościoła triumfującego. I pamiętaj zawsze po prostu właściwie, że ten Kościół triumfujący to jest Kościołem wszystkich właściwie, którzy są w niebie. Od Abla aż do ostatniego człowieka, który właściwie żyje na świecie i ma zaszczyt iść do nieba. I to jest bardzo ważne, abyśmy o tym Kościele triumfującym od czasu do czasu myśleli, a szczególnie w dzisiejszym dniu. Dlatego, ponieważ bardzo często człowiek nie myśli, po co to wszystko, nie myśli o celu, dla którego, dla którego jest stworzony. A teraz właściwie widzimy siebie w tej Dolinie Łez, w tym właściwie na tym wygnaniu, jak pięknie Salve Regina nam przypomina cały czas. I teraz widzimy tylko te wszystkie zmagania, te wszystkie trudności, te problemy, te niesamowite wojny duchowe, te bitwy, które toczą się między państwem Bożym i państwem szatana, które przechodzi przez każdą duszę, kiedy diabeł chce rządzić, a Chrystus też chce zdobywać tereny każdej duszy. Każdy z nas jest właściwie polem bitwy. W każdym sercu odbywa się ta straszna wojna, albo niebo, albo piekło, albo triumf Chrystusa, albo triumf diabła. I to jest u każdego, to jest w każdej rodziny, w każdej instytucji, instytucji, wszędzie, gdzie patrzymy. I to właściwie wiedziemy bardzo dobrze, to wszystko to nie jest najbardziej radosne. To jest związane z wieloma z cierpieniami, związane z wieloma, z wieloma właściwie z okropnymi pokusami. I czasem po prostu człowiek leży w błocie i nawet bardzo często. Rozpacz jest często, zniechęcenie jest często udziałem tych, którzy żyją na ziemi, nawet jeśli są wierni. A kiedy ten świat powoli zbliża się ku końcowi, to tak niesamowity atak będzie na Kościół Święty i na każdego, który chce zachować Panu Bogu niezłomną wierność, że Pan Jezus sam powiedział, gdyby te dni nie były skrócone, wszyscy odpadliśmy właściwie i popadliśmy w właściwie pułapkę diabła. Ale dla wybranych te dni będą skrócone. I to wszystko prowadzi nas do pewnego po prostu właściwie z marazmu albo do pewnego stanu życia, stanu serca, które jest bardzo w tej chwili rozpowszechnione, zawsze było to, natomiast w tej chwili jest to bardzo często, człowiek jest sfrustrowany, człowiek jest zniechęcony wobec tych nieustannych ataków swego ducha, czuje się coraz słabszy, coraz bardziej ułomny, coraz wszystko bardziej jest, wydaje się zupełnie przegrane. W ten sposób, patrząc na świat, patrząc na to, co się dzieje w doczesnym porządku, czyli właściwie politycznym, ekonomicznym, albo cokolwiek właściwie, co, co, co wyraża do, porządek naturalny, przyrodzony, jedna wielka katastrofa, a porządek nadprzyrodzony, patrząc na sytuację i stan Królestwa Bożego, Kościoła Świętego, to tylko o zgrozo. I w tym momencie jest bardzo ważne, abyśmy zdali sobie sprawę, że to wszystko jest tylko na bardzo krótki czas. Ta uroczystość Wszystkich Świętych przypomina nam dokładnie to, co święty Beda Venerabilis dzisiaj w Jutrzni nam przypomina. Człowieku po prostu Pan Bóg stworzył nas dla nieba. Niebo to jest uroczystość Wszystkich Świętych. Niebo to jest Kościół triumfujący, Kościół wojujący, a potem cierpiący w czyśćcu, to będzie jutrzejszym, właściwie jutrzejszą medytacją, to tylko prowadzi na końcu do Kościoła triumfującego. I nikt z nas nie musi po prostu właściwie rozpaczać w żaden sposób, jeśli patrzy właściwie tak naprawdę do, do, do tego celu. Bardzo krótki ten czas jest i bardzo szybko minie. I dlatego Pan Bóg nie chciał, abyśmy tu żyli tysiące lat na tej ziemi, w tej Dolinie Łez, ponieważ wtedy naprawdę byłoby za ciężko. Pan Bóg w swoim rozporządzeniu, w swojej mądrości daje nam tylko stosunkowo krótki czas. Dla jednego jest dziesięć lat, dla drugiego dwadzieścia, ale więcej niż sto, ale może nawet sto dziesięć na pewno nie. Więc ten krótki czas tak szybko minie. I w ten sposób człowiek zdaje sobie sprawę, że ta Dolina Łez kończy się kiedyś. I z tego powodu, jeśli człowiek zapomina o celu, to błąka. To wtedy po prostu właściwie jest jakby wędrowiec, który zwariował, który nie wiedział, właściwie już nie wie, dokąd ma iść. I wtedy nigdy dojdzie do celu. I w tym momencie po prostu właściwie krąży w, w kółko i na końcu rozpacza. I tak jest niestety właściwa sytuacja, powiedzmy, prawie wszystkich ludzi na ziemi, którzy nie mają żadnego prawdziwego celu. Albo stawiają sobie błędny cel przez fałszywe religie, albo właściwie tylko cel doczesny, który właściwie siłą rzeczy kończy się, kiedy doczesność kończy się, w chwili śmierci. Więc jaki to cel, kiedy ma być po prostu twój właściwy wspaniały cel twojego, twoich niesamowitych przyjemności ziemskich, twojego raju na ziemi, które kończy się po prostu, że staje się po prostu pokarmem robaków, właściwie pod właściwie trzy metrów pod właściwie tutaj na, na, w trumnie. Moi drodzy, właściwie i w ten sposób nie istnieje właściwie ten świat, który biega, który spróbuje mieć za wszelką cenę swoje niesamowite przyjemności i coraz więcej, i coraz więcej rozrywek, i coraz więcej tych wszystkich właściwie rzeczy. To jest tak naprawdę okropny krzyk rozpaczy, ponieważ za tym stoi okropna pustka, okropne nic, okropne piekło tak naprawdę, zniszczenie i zgnilizna. I to jest właściwie to, co właściwie w tym wszyscy ludzie, prawie, prawie wszyscy ludzie żyją. I wobec tego, moi drodzy, mamy my niesamowity zaszczyt. Pan Jezus Chrystus, pierwsza rzecz, którą nam mówi, kiedy przyszedł na ten świat, już przez proroków wcześniej, mówi do nas właściwie na czym polega sens i cel życia człowieka. I teraz, pamiętając o tych wszystkich, którzy już ten cel osiągnęli, którzy są w niebie, ten Kościół triumfujący, który jest opisany w lekcji dzisiejszej, potem ujrzałem rzeszę wielką, której nikt nie mógł zliczyć ze wszystkich narodów i pokoleń, ludów i języków. Nikt nie mógł zliczyć właściwie ze wszystkich pokoleń. Mamy ogromną liczbę tych, którzy rzeczywiście rozumieli, po co są na ziemi, dlaczego mają tutaj właściwie cierpieć, dlaczego całe życie, przede wszystkim po grzechu pierworodnym, po właściwie triumfie diabła na porządek właściwie powszechny, powszedni, to właściwie mają tutaj na ziemi tylko przejść przez prawdziwą dolinę łez i czuć się jak na wygnaniu. I w tym momencie to wygnanie kończy się. I ich nadzieja rozpalona była tym, co Pan Jezus Chrystus nam obiecał. I z tego powodu, że nie tylko obiecał, nie są to właściwie piękne słowa jakiegoś proroka, ale sam pokazuje, na czym polega właściwie ten triumf. Ten triumf osiągnął sam osobiście przez swoje chwalebne zmartwychwstanie. Kiedy pokazuje się właściwym swoim blasku już wiecznego, wiecznie szczęśliwego w swoim blasku króla, który triumfuje i króluje w niebie.
I teraz zaraz po nim, chwilę później, niebowzięcie Najświętszej Maryi Panny, która jest właściwie w swoim blasku nieśmiertelnym naszą królową i królą wszystkich świętych, królową wszechświata, która właściwie pokazuje nam, na czym polega ten triumf. A za nimi właściwie wszyscy, wszyscy, którzy poszli w ich śladzie, aż właściwie do obejmowania tego, tego tronu, w którym jest napisane ich imię złotymi literami. I pamiętam, pamiętaj, co Pan Jezus powiedział, właściwie przyczyn Jego wstąpienia. Idę przygotować wam miejsce. I to miejsce jest w Kościele triumfującym. Święta Katarzyna z Genui miała tą wizję, kiedy widziała właściwie w niebie ten tron, tron, który był właściwie niesamowicie kosztowny, przepiękny, otoczony ogromnymi kwiatami, niesamowicie po prostu ozdobionym. I na tym tronie, który był pusty, było napisane jej imię, jej nowe imię w niebie złotymi literami. I dla każdego z nas jest przygotowany taki tron. Jeśli ten tron zostanie pusty, to tylko i wyłącznie nasza wina. Wtedy po prostu będziemy w piekle. Jak też padają ludzie w piekło, to jest tylko ta jedna tragika właściwie na ziemi. Więc mamy to tu na ziemi i ta dzisiejsza uroczystość pokazuje nam tylko jedną ważną robotę. Ma jedno ważne zadanie, jeden ważny cel. Szukajcie, mówi Pan Jezus Chrystus, pierw Królestwa Bożego. Szukajcie wiecznego Królestwa Bożego. Szukajcie Kościoła triumfującego. Już jesteście w tym Kościele, które, Kościele, które prowadzi was, powiedzmy prawie automatycznie do nieba, jeśli tylko wiernie zachowujcie wszystko, co Pan Jezus Chrystus nam pokazał i przekazał do przestrzegania. To jest właściwie niesamowity zaszczyt. I teraz, patrząc na właściwie to wieczne życie, co mówi święty Paweł, wszystkie te trudności, cierpienia i te wszystkie zmagania tego świata w porównaniu z, z wieczną chwałą, która jest przygotowana do nas. Tak, moi drodzy, musimy zdać sobie sprawę, albo będę właściwie realizować to, i po to każdy z was tutaj przecież jest. Każdy z was tutaj ma być, aby zbawić swoją duszę, ratować swoją duszę. Szukajcie wpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, reszta będzie wam dana. Tak naprawdę reszta jest drugorzędna, albo może trzeciorzędna, ale tak naprawdę bardzo mało ważna. Ważna w jakimś punkcie, do którego teraz wracam, a wracam za chwilę, wrócę za chwilę, ale tak naprawdę to, co mam robić w moim życiu codziennie i właśnie każdą godzinę, to szukać tego Kościoła triumfującego.
A teraz co mam robić, aby do tego nieba iść? Pamiętaj, ile pogrzebów już mieliśmy tutaj, ile z naszych wiernych tutaj, którzy byli od początku z nami od trzydziestu lat, już poszli do, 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 na tamten świat. A to jest właśnie także udział każdego z nas. Pogrzebaliśmy, byliśmy uczestniczyli w pogrzebie także, także, także dzieci, także młodych. Pamiętajmy o tym, nie znasz zna i godziny, ani dnia i godziny. I w tym momencie musisz po prostu zdać sobie sprawę, mam naprawdę, mam naprawdę niesamowite zadanie. Tutaj to jest szybko, pokój, szybko kończy się. Jeśli masz tak naprawdę złą godzinę, masz nawet sytuację istnej katastrofy w życiu i to przemina. Ale Chrystusowe słowa nie przeminą i dlatego obiecany nam jest ten wieniec chwały wiecznej. I z tego powodu musimy pamiętać o tych, wiesz, tych wszyscy, wszyscy święci, na pewno też członkowie naszych rodzin, naszych przodków, może nawet dużo, znajdują się w tej niesamowitej, pięknej, właściwie wiecznej radości. I oni tam stawiają się za nami. Oni są szczęśliwi i nikt im tego szczęścia nie odbiera. I tego szczęścia nie mamy żadne, żadnego pojęcia, na czym on naprawdę polega. Wszystkie naj, naj, najbardziej odważne nasze marzenia o jakimkolwiek niesamowitym szczęściu są po prostu brzydotą, są po prostu jakimś brudną kropelką w porównaniu z oceanem bezgranicznego szczęścia, które Pan Bóg nam przygotował. To musimy wiedzieć. I w ten sposób widzimy te radosne twarze, oblicze tych świętych, jak oni triumfują w niebie. Już nie ma łez, już nie ma cierpienia, nie ma śmierci, już nie ma żadnego zagrożenia. Tylko jedna wielka, niesamowita miłość do Boga i w Bogu do wszystkich mieszkańców w niebie. W ten sposób po prostu człowiek właściwie czeka na ten, na ten dzień. Im więcej cierpisz, tym bardziej po prostu pamiętaj, krótki czas i potem ta wieczność. I dlatego jest tak ważne, abyśmy o niej myśleli, a także abyśmy pytali, co robić, aby tam dojść. I każdy z nas wie, bo po to Pan Jezus przecież przyszedł do nas na świat, aby nas właściwie ratować i otwierać nam drogi do nieba. I dzisiejsza Ewangelia bardzo wyraźnie mówi o tych warunkach. Ci, ci święci są absolutnie rozmaici, którzy są w niebie. Niektórzy właściwie po prostu właściwie sygnalizowali się jedną szczególną cnotą wiary, albo miłości, albo miłości bliźniego, albo miłosierdzia i cokolwiek. Są bardzo różni święci. Nie ma po prostu jakieś właściwe duch dokładnie samych świętych, ponieważ Pan Jezus Chrystus do każdego chodzi i po prostu każdego poszczególnie stwarza, aby był odblaskiem albo promieniem tego słońca świętości, którym On sam jest.
Święci to są promieniami tego słońca, którym jest Chrystus. Oni właściwie kontynuują i są Jego triumfem. I Pan Jezus Chrystus teraz oczekuje od ciebie, abyś Jemu dał tą chwałę i tą radość, aby On triumfował w tobie. I to jest tak naprawdę Kościół triumfujący. To jest wieczny triumf Chrystusa w duszy, która ongiś była zupełnie zagubiona, którą Chrystus, na, Chrystus właściwie ratował od wiecznego potępienia, którą, której szukał właściwie w dolinach i, i, i w lochach tego świata, które wydostał od więzienia, od więzienia, które wypełnił łaską i prawdą, które, którą prowadzi krok po kroku bliżej, wyżej, aż do świętości. To jest Jego zdobycz, to jest Jego triumf. I pozwól, pozwólmy Chrystusa właściwie kosztować triumf, ten triumf w naszym sercu. I do tego musimy po prostu wypełniać Jego program, który słyszeliście w Ewangelii dzisiejszego dnia. Tak, moi drodzy, jeśli już pamiętamy o tych właściwie wszystkich świętych w niebie, jeśli pamiętamy z wdzięcznością tych, których tak bardzo czcimy, jak bohaterzy byli na ziemi, naszych świętych pańskich kanonizowanych, właściwie, aby bo iść w, jego, w ich ślad, to wtedy jeszcze bardziej możemy liczyć, jak lekcja, kolekta dzisiejszego dnia nam mówi, że święci po prostu stawiają się za nami. Wszyscy święci modlą się za ciebie, szczególnie twoi święci patronowie, twój anioł stróż, ale wszyscy tak naprawdę dlatego właściwie są właściwie w niebie, patrząc na tę część Kościoła, którym jesteśmy, Kościoła wojującego po to, aby stawiać się za nami. Nie wyobrażamy sobie, jak mocna jest, właściwie mocne jest stawiennictwo tych świętych za nas. I z tego powodu liczymy na to, wzywamy ich i modlimy się do nich i prosimy je, ich właściwie i żyjemy właściwie bardziej w towarzystwie. Nie są dalecy. Jeśli Pan Jezus Chrystus tu rzeczywiście jest, rzeczywiście substancjalny i realnie w Najświętszym Sakramencie, tam gdzie Chrystus, tam są święci. Tutaj oczywiście w duchowy sposób znajdują się wszyscy ci święci, którzy właściwie teraz szczególnie czcimy w dzisiejszym dniu. Więc na końcu, moi drodzy, bardzo was proszę, abyście w tym sensie rozumieli te wszystkie prześladowania, abyśmy w tym sensie rozumieli te wszystkie okropne upokorzenia i to wszystko, co jest losem tych, którzy chcą zachować Panu Jezusowi ułom, e, niezłomną wierność. To jest resztka, która będzie zdeptana, która będzie po prostu prześladowana przez diabła, które właściwie nie może znosić, znieść, nosić, że tutaj znajdują się ludzie, którzy nie ginęli kolana przed nim, jak prawie cały świat. Ale nie musimy się bać. Jeśli stoimy wiernie pod krzyżem Chrystusa, to On za stawiennictwem wszystkich świętych prowadzi nas i mówi do nas, jak ongiś, błogosławieni, którzy prześladowanie cierpią dla sprawiedliwości, albowiem ich jest Królestwo Boże.
I błogosławiony jesteście, błogosławiony jesteś Ty, gdy Tobie złorzeczyć będą, prześladować Ci będą i ze, ze względu na mnie wiele złego mówią, kłamliwie przeciw Tobie. Raduj się i wesel się, albowiem zapłata Twoja jest wielka w niebie. Te słowa musimy rozważać i mówić do Pana Jezusa Chrystusa wobec tego wszystkiego: Panie Jezu, jeśli taką chwałę właściwie mnie przygotowałeś, ja chcę też osiągnąć ten tron chwały, w którym moim, na którym moje imię jest napisane złotymi literami, bo w Tobie, Panie, zaufałem i tylko w Tobie i nie będę zawstydzony na wieki. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.